Drodzy Państwo, to już wszystkie.
Ostatni rajd Akropolu pokazał, że auta R pięć są szybsze. Ja bardzo gorąco wierzę w to, że S dwa tysiące może jeszcze wygrywać, bo fajnie mi się tym autem jeździ, mam wszystko super przygotowane, jest dla mnie troszkę tańsze niż R pięć. No ale cholera jasna, chyba będę musiał zmienić.
Dohamowanie w lewy pięć zacisk, długi przyciąć, dohamowanie w lewy pięć, długi przez szczyt przyciąć, dohamowanie w prawy cztery przyciąć powoli.
No robiłem co mogłem, naprawdę, już nawet ten O S jechaliśmy na limicie. Mówię, a spróbujemy, zobaczymy jak to będzie. Przegraliśmy, widzę, sekundę, no niedużo, bo dużo tutaj się jedzie na odcięciu, na limiterze, a mamy dużo niższą prędkość maksymalną. No chyba czas zmienić auto, ale smutno mi, bo to jest takie fajne urządzenie.
Super dwa tysiące.